Powinni dalej dawać dobry feedback swoim dzieciom. Dobry to znaczy też realistyczny, dobry to znaczy niewygórowany i, i nie może on być nieadekwatny, nie? Bo jak dziecko, powiem też kolokwialnie, gryzdoli, nie? Brzydko rysuje, a mamusia mówi, nie no, to jest naj, największy cud świata, zobaczcie, jak on rysuje, jaki on jest wspaniały, no to lipa, nie? No to, to potem dzieciak idąc do szkoły konfrontuje się z obrazkami innych dzieci i teraz komu ma wierzyć, nie? No matce już wierzyć nie będzie, nie? I już ma krechę <laughs> z matką. Także dzieci powinny być wzmacniane feedbackiem przez swoich rodziców wtedy, kiedy rzeczywiście widzą, że coś fajnie robią, coś im wychodzi. Proszę zwrócić uwagę, wtedy mówimy tak, świetnie to narysowałeś, ale super rysunek, pięknie, super jeździsz na rowerze, wczoraj jeszcze tego nie umiałeś, a dzisiaj zobacz, nie? Czyli jakby odwołujemy się też do pewnych czynności, do postępu, które dziecko robi.